Pokazać, jak tutaj w hafciarce to jest Janome M B cztery. Klient przysłał maszynę do przeglądu, ale podstawowy błąd w maszynie to jest igła założona prawidłowo. Cały rowek do oczka igły jest z przodu. To już jest igła założona odwrotnie. Tym wyżłobieniem, które jest, powinien być z tyłu, jest igiełka z przodu. Ta jest znowuż po skosie. Ta jest znowuż odwrotnie i po skosie. Trzeba pamiętać, że takie złe założenie igieł niszczy chwytacz. Tutaj nastąpiło delikatne uszkodzenie chwytacza. Został spolerowany i jest już naprawiony, ale to jest ważne, że w momencie, kiedy hafciarka... Zaraz tutaj ją jest jeszcze nie... O, teraz nam się wpięła. O, będziemy widzieć. Chwytacz schodzi. Tutaj akurat jeszcze mamy koszyk nieprzykręcony. Ale po co jest to wyżłobienie w igle? Widzicie Państwo, teraz tutaj mamy te wyżłobienie, które takie te podcięcie igły. I ono jest po to, że kiedy igła schodzi na dół, wrócić i zaczyna wracać do góry, to w te wyżłobienie, nie wiem, czy mi się tu dobrze wyostrzy, te właśnie wyżłobienie w igle tutaj trafia ten chwytacz i on wtedy, widzicie Państwo, teraz widać, że jest tak ustawiony ten. Jeżeli i on wtedy tą igiełkę delikatnie, znaczy się nie dotyka, ale dosłownie przesuwa się po niej. Jeżeli igła będzie założona odwrotnie, to zaraz pokażę, obrócę ją. Teraz ją założyłem odwrotnie i proszę zobaczyć, jaka będzie reakcja. Teraz mamy ten, te, te podejście mamy na igłę, mamy z tej strony. I teraz proszę spojrzeć, jak będzie reagować igła, jak będzie się delikatnie odsuwać od chwytacza, bo chwytacz będzie ją odginać. O, teraz chwyciła ostrość.
O, i widzicie Państwo, za każdym razem pstryka. Maszyna popracuje tak parę godzin i mamy chwytacz uszkodzony. Dlatego tak ważne jest prawidłowe założenie igieł. Ja jeszcze nakręcę tutaj za chwileczkę film dodatkowy, jak cały ten proces w maszynie M B cztery zrobić. Bo to są igiełki akurat z okrągłą kolbą. Można je założyć odwrotnie, więc tu na to trzeba zwrócić uwagę. Teraz pokażę, jak, jak wymienia się igiełki w tej hafciarce M B cztery. Czyli generalnie mamy tam igłę do wymiany. Odkręcamy, chwytamy igłę i wyciągamy. Zawsze bierzemy nową igłę z pudełka. Zazwyczaj chyba, że żeśmy ją wyciągnęli tam do jakichś celów innych, gdzie na przykład zmienialiśmy na igłę z kulką. No to wtedy można założyć tam jeszcze raz igłę, ale generalnie trzeba pamiętać zawsze o tym, że igły powinny być w idealnym stanie. Patrzymy na te wyżłobienie jeszcze raz. Tu widać właśnie, ja tak przytrzymam, tu jest to wyżłobienie takie na, na ten chwytacz. A jak obrócimy, tutaj widzimy rowek od, od oczka igły przez całą długość. I to jest, to jest ważne, że ten rowek musimy dać tutaj z przodu, czyli tak, a te wyżłobienie od tyłu dajemy do tyłu. Chwytamy, można użyć pensetę. Teraz prawidłowe ustawienie jest oczka idealnie prosto. Przy niektórych tkaninach można delikatnie próbować przegiąć lewo, prawo, ale to jest maksimum piętnaście procent stopni gdzieś od tego kąta idealnego dziewięćdziesiąt stopni do maszyny. To mówię plus minus gdzieś z piętnaście stopni ten. Co jest ważne, dopychamy do samej góry, zawsze do samej góry i dokręcamy. Też to z uczuciem, z takim wyczuciem, żeby to nie przekręcić tych gwintów, chociaż w M B cztery tutaj naprawdę nie ma z tym problemu żadnych, z tymi uchwytami. I tak wszystkie igły zmieniamy.